Już jutro na aukcji Lamusa wyjątkowe dzieło. Pierwsze wydanie selenografii Jana Heweliusza, wydane w Gdańsku w tysiąc sześćset czterdziestym siódmym roku. Książka w pięknym stanie, w oprawie z epoki, pergamin ze złoceniami. Dzieło ozdobione jest ponad setką miedziorytów, w tym w większej części autorstwa samego Heweliusza. Na frontyspisie widzimy panoramę Gdańska i sygnaturę Jeremiasza Falka, wybitnego gdańskiego rytownika o, świat- o europejskiej sławie. Książka jest ozdobiona rycinami o tematyce astronomicznej. Na tej rycinie widzimy samego Heweliusza, który obserwuje niebo na dachu kamienicy, w której mieszkał, w Gdańsku niedaleko kościoła Świętej Katarzyny. Co ciekawe, Heweliusz dokonywał swoich obserwacji nie tylko za pomocą instrumentów astronomicznych, przez które sam budował, ale także tak zwanym gołym okiem. Na rycinach Heweliusz ukazał wyniki swoich badań. W ten sposób powstało wyobrażenie Księżyca, które utrwaliło się w nauce na dwieście lat. Cena wywołania naszej książki to sto trzydzieści pięć tysięcy.